Cześć, dzień dobry, witajcie w moim książkowym świecie. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym stycznia i lutego. Nie nagrywałam osobnego filmiku z podsumowaniem stycznia, ponieważ przeczytałam w styczniu tylko 4 książki, natomiast w lutym było ich już 10, także taki łączony wrap up z 2 miesięcy postanowiłam nagrać i myślę, że takie właśnie będą się pojawiały na moim kanale, bo raczej ten luty, gdzie przeczytałam 10 książek, to wydaje mi się był taki wyjątek i zazwyczaj czytam jednak mniej, dlatego podsumowania jakby z 2 łączonych miesięcy będą chyba u mnie najlepiej się sprawdzać, no ale zobaczymy. W każdym razie dzisiaj właśnie przedstawię Wam te książki, które przeczytałam w ciągu ostatnich 2 miesięcy i mniej więcej mam tutaj je posegregowane gatunkami, nie jakoś chronologicznie jak je czytałam, tylko gatunkami i zacznę od chyba najliczniejszej grupy, którą przeczytałam, a są to thrillery. Mam tutaj w sumie <laughs> wszystkie są z wydawnictwa Albatros, dlatego że ja swego czasu właśnie miałam z nimi taką współpracę, że wysyłali mi tam książki, no i jakoś nie wszystkie nadążałam czytać, bo dostawałam je co miesiąc, także sporo tych książek mi się uzbierało, więc ostatnimi czasy zajęłam się nadrabianiem tych moich tutaj zaległości. No i przeczytałam 5 z nich. Zacznę może od tego, który najbardziej mi się podobał, czyli było to 7 śmierci Evelyn Hardcastle. Było to bardzo takie tajemnicze, w takim sensie, że na początku w ogóle nie wiecie, o co chodzi, nie rozumiecie. Mamy tutaj historię bohatera, który ma 8 dni na znalezienie zabójcy Evelyn Hardcastle i jakby każdego dnia przez te 8 dni budzi się w ciele innej osoby i jakby przeżywa cały czas ten sam dzień, tylko jakby jako inna osoba. No i musi dowiedzieć się, kto i dlaczego zabija właściwie Evelyn, bo w momencie, kiedy on jakby tam jest, no to ona jeszcze żyje i dopiero umiera tam pod wieczór, o 11 wieczorem zostaje zamordowana. Także naprawdę było to bardzo ciekawe. Trochę takie trudne w ogarnięciu dla mnie było to, ile tam jest bohaterów i zapamiętanie, kto jest kim. Natomiast tutaj mamy podpowiedzi w formie przede wszystkim takiej mapki z domem, podpisany, który pokój jest czyj i tego typu rzeczy. I jeszcze na początku jest zaproszenie na bal i wypisani tutaj wszyscy goście i kim oni są, w stylu na przykład jakiś adwokat, bankier, policjant i tak dalej. Więc jakby to mi dużo ułatwiało i co chwilę w zasadzie ja to sobie tak kartkowałam i wracałam na ten początek, żeby spojrzeć, kto to dokładnie był. Dlatego Jakby bardzo dobrze, że takie ułatwienie tutaj dodali. Natomiast no naprawdę powiem Wam, to było dobre. I nie spodziewałam się tego, jak to się zakończy. Częściowo, bo jeden aspekt jakby totalnie się domyśliłam, ale w większości jakby to było dla mnie duże zaskoczenie. Także jeśli lubicie tego typu książki, które Was czymś zaskoczą i będą takie tajemnicze, to jak najbardziej Wam tą książkę mogę polecić. Dalej przeczytałam tak w kolejności od tych, które najbardziej mi się podobały, to... Oj, leci mi coś. Tak cię straciłam, Jenny Blackhurst. I tutaj mamy historię kobiety, która wychodzi po kilku latach z więzienia, w którym, na zasadzie nie wiem, czy to było więzienie w końcu, czy to był jakiś oddział psychiatryczny. Nie doszłam do tego w końcu. W każdym razie wychodzi na wolność po tym, jak zamordowała swojego małego synka. Tyle, że ona nic z tego nie pamięta. I w ogóle jest przekonana, że ona tego wcale nie zrobiła, tylko została w to w jakiś sposób wrobiona. A zwłaszcza jakby to przekonanie nasila się w momencie, kiedy otrzymuje zdjęcie młodego chłopca z podpisem, że jest to jej syn. I zaczyna oprócz tego dostawać różne inne jakieś przesyłki, czy jakby takie, no nie wiem, jest w jakiś tam sposób stalkowana, ktoś się do niej włamuje i tak dalej. I jakby ona z pomocą przyjaciółki i pewnego dziennikarza próbuje odkryć jakby o co tu chodzi i czy ona faktycznie zabiła tego synka, czy może jednak on jest i żyje i w takim razie stara się go odnaleźć. Także to było naprawdę ciekawe i też było zaskakujące. Dalej mam Zanim powróci strach, C.L. Taylor. I tu mamy historię dziewczyny, która powraca do swojego rodzinnego miasteczka. Jest to miejsce, które niezbyt dobrze jej się kojarzy. W młodości była tutaj jakby uwikłana w pewną skomplikowaną i niezbyt zdrową relację z pewnym mężczyzną. A kiedy powraca do tego miasta po tych kilkunastu latach, zauważa, że ten mężczyzna spotyka się znowu z jakąś młodą dziewczyną i robi ona wszystko, żeby jakoś tą dziewczynę uratować, żeby ona nie przeszła tego samego, co ona sama w przeszłości. Także trudna tematyka częściowo, jeśli chodzi właśnie o ten aspekt tej historii z tym mężczyzną. Natomiast jakby jeśli chodzi o akcję, to naprawdę było tutaj ciekawe, sporo się działo. Było trochę przewidywalne, ale jakby mimo wszystko była całkiem w porządku. Dalej mam Dylemat B.A. Paris.
który z kolei był dla mnie trochę zaskoczeniem, bo nie tego się spodziewałam po książkach tej autorki, bo czytałam Na skraju załamania, Za zamkniętymi drzwiami i Pozwól mi wrócić. I wszystkie tamte były bardzo takie właśnie tajemnicze, zaskakujące. Natomiast tutaj w zasadzie wszystko, wszystko wiemy. Jest pewne małżeństwo, gdzie żona wyprawia chyba swoje 40. urodziny, czyli takie przyjęcie, na które czekała od lat. I na tym przyjęciu ma zabraknąć tylko jej córki, która była gdzieś na jakimś, studiowała za granicą chyba, wydaje mi się, że gdzieś tam w Azji. Natomiast po kryjomu mąż chciał zrobić niespodziankę i zorganizować przyjazd tej córki. Natomiast tuż przed planowanym przyjęciem dociera do niego informacja o katastrofie lotniczej, w której być może prawdopodobnie leciała jego córka. I on staje teraz pod jakby wielkim dylematem właśnie. Stąd tytuł. Czy powiedzieć żonie, czy może przeczekać, bo może to nie jest prawda i tak dalej, więc jakby bardzo dużo jakby w nim tutaj jest takiego cierpienia, takiego strachu, że być może jego córka właśnie niedawno zginęła, a oni wszyscy bawią się na przyjęciu. Więc pod tym względem takiej psychologicznej powieści, która porusza trudne tematy, było to naprawdę bardzo dobre, a opis przeżyć tego bohatera był bardzo poruszający, także polecam. I ostatnią książką z tego gatunku jest W labiryncie Donato Carrisi. Ogólnie dowiedziałam się, że to jest chyba jakaś seria i to nie jest pierwszy jej tom. Natomiast wydaje mi się, że tutaj po prostu wszystkie te książki tej serii łączą się głównymi bohaterami, ale jakoś tak bardziej nie są ze sobą powiązane, z tego co się zorientowałam, bo jakby nie miałam wrażenia czytając tą książkę, że czegoś tam nie wiem, w sensie takim, że coś mogło być wcześniej. Także jakby ta książka dała mi jakby pełny obraz tej sytuacji, tych bohaterów i tak dalej. Natomiast nie rozumiem zakończenia. To znaczy, oczywiście nie będę Wam tutaj nic spoilerować, może inaczej. Rozumiem zakończenie i wydaje się bardzo fajne, ciekawe i zaskakujące. Na pewno się tego nie spodziewałam. Natomiast nie rozumiem za bardzo, jak to zakończenie ma się do tego, co było wcześniej przedstawione w tej książce. Więc jeśli czytaliście, to możecie mi napisać, ale no jakoś tak chyba nie za bardzo to zakończenie do mnie po prostu trafiło. Więc to była ostatnia taka książka z takiego gatunku. Co dalej? Mam trochę młodzieżówek, czyli Obudź się, Kopciuszku, czyli świąteczną książkę, którą zaczęłam jeszcze w grudniu, natomiast skończyłam na początku stycznia, kiedy jeszcze w miarę ten świąteczny klimat się utrzymywał. I co? No była w miarę fajna, ciekawa, O jakiejś młodej, samotnej lekarce, która w Zakopanem poznaje pewnego mężczyznę i tak jakby jej życie się odmienia. Strasznie irytowała mnie bohaterka i jej podejście do tego, jakby takie, nie wiem, no trochę niezdecydowanie, trochę takie, no nie wiem, irytowało mnie to, ale książka jakby w porządku. Właśnie taka lekka, świąteczna. I dalej mam serię Rywalek, czyli Rywalki, Elita i Jedyna. Połknęła mnie dosłownie w całości. Jednego dnia przeczytałam Rywalki, a innego obie tutaj te części i było fajne. Jakby wiecie, nie oczekiwałam od tego jakoś mega dużo, no bo jednak to jest taka typowa młodzieżówka, romans i tak dalej, ale było przyjemne, lekkie i po prostu takie, jak oczekiwałam. No najbardziej mimo wszystko podobała mi się pierwsza część, kolejne już tak coraz mniej, dlatego też nie mam zamiaru czytać tych kolejnych serii, tam nie wiem, następczyni czy jakoś tak. Nie wiem nawet jak <laughs> to tam się nazywa. Nie zamierzam, wydaje mi się, że tutaj można to uznać za skończoną serię i nie ma powodu doczytywać tam jakichś kolejnych kontynuowań. Co mam tu dalej? Mam Szklany klosz Sylwii Plath. O tym mówiłam Wam więcej we vlogu z maratonu czytelniczego, bo wtedy właśnie go przeczytałam. Także nie będę tutaj się powtarzać, jeśli chcecie poznać moją opinię, no to zapraszam tam. Powiem tylko, że to była bardzo trudna książka, bardzo ciężka i taka, wiecie, głęboko poruszająca. Natomiast bardzo mi się podobała, to znaczy jakby, wiecie, oceniłam ją na 5 gwiazdek i uważam, że to każdy powinien przeczytać, także zdecydowanie mogę Wam to polecić. Dalej mam Sherlocka Holmesa, Studium w Szkarłacie, czyli pierwszą część. Jestem aktualnie pod koniec drugiej, no nie udało mi się jej skończyć w lutym, także pojawi się pewnie dopiero w podsumowaniu marca. Natomiast w lutym przeczytałam pierwszą część i o tym też <laughs> mówiłam Wam więcej w tym vlogu z maratonu. Także no, powiem tylko, że druga część bardziej mi się podobała, bo nie miała tego, co nie podobało mi się w pierwszej. Czyli takie jakby części opowiadania od strony mordercy. Znaczy nawet nie tyle opowiadania, co po prostu jakby totalnie przeniesienia się, wiecie, w czasie i w miejscu i są inni bohaterowie, inny narrator i tak dalej. I w ogóle w pewnym momencie, ja słuchałam to w audiobooku i w pewnym momencie zastanawiałam się, czy przypadkiem to jest na pewno dalej Sherlock Holmes, czy coś się nie popieprzyło i nie słucham teraz jakiejś innej książki. Także to nie do końca, ale w drugiej części tego nie ma, przynajmniej do tej pory, do której ja dosłuchałam, tego nie ma, także jak najbardziej okej.
Dalej mam Jutro, czyli kolejną książkę, którą przeczytałam podczas maratonu. No i co? Podobała mi się, może nie jakoś mega, mega, ponieważ trochę się zawiodłam na rozwiązaniu tej sytuacji. To znaczy tutaj mamy historię grupki młodych ludzi, znajomych, którzy wybrali się na weekend w góry, na jakiś taki biwak, a po powrocie zobaczyli, że nikogo już nie ma, zwierzęta nie żyją i w ogóle miasto i ich domy opustoszały. Także jakby <laughs> wydawało mi się z opisu to bardzo ciekawe, natomiast zawiodłam się po rozwiązaniu tego, dlaczego coś takiego się stało, w sensie co się stało w ogóle, wiecie, ja tutaj spodziewałam się jakiegoś kataklizmu i tak dalej, nie wiadomo czego, porwania przez obcych, czy przeniesienia do innej, kurde, czasoprzestrzeni, a to było takie dość proste rozwiązanie, nie będę wam mówić, natomiast trochę się zawiodłam. Co prawda kupiłam już drugą część, więc prawdopodobnie ją przeczytam, no ale zobaczymy, nie sądzę, żebym kontynuowała tą serię, no chyba że druga część jakoś bardzo mi się spodoba. I ostatnie dwie książki, które tu mam, to są Dwory, czyli Dwór Skrzydeł i Zguby i Dwór Szronu i Blasku Gwiazd. Nigdy nie pamiętam, jak one się nazywają. Także tu mamy trzecią część, a tu mamy ten dodatek, czyli tom 3,5, tak można to nazwać. Tom czwarty już do mnie jedzie i powinien być dosłownie na dniach, także mega się cieszę i po prostu nie mogę się doczekać, bo ja uwielbiam tą serię, po prostu ubóstwiam i kocham, więc nie będę Wam tutaj za dużo mówić, zwłaszcza że ciężko jakby opisać fabułę trzeciej części bez spoilerowania drugiej i pierwszej, także powiem Wam tylko, że mi się podobała, trochę chyba mniej niż pierwsze dwie części, natomiast wciąż jakby trzymała poziom i była bardzo fajna, szczególnie końcówka jakoś tak mnie bardzo, bardzo tutaj urzekła i była tutaj też bardzo fajnie opisana scena wielkiej bitwy i to było naprawdę fajnie. Zazwyczaj mnie takie sceny nudzą, a tutaj nie, także jak najbardziej na plus. Natomiast tutaj ten dodatek, czyli tutaj taka mała nowelka, no nie była jakaś wybitna. Natomiast jakby rozumiem, że ona musiała w jakiś tam sposób powstać, żeby połączyć te pierwsze trzy tomy z kolejnymi, gdzie jakby wiecie, trochę się tutaj zmieni, bo tutaj mamy jako główną bohaterkę Feyrę, natomiast w kolejnych tomach, tym czwartym i tak dalej, jakby tutaj już historia skupi się na innych bohaterach, jakby dalej będzie to ten świat i dalej główni bohaterowie tutaj będą się pojawiali, ale już bardziej jako boczni, przynajmniej z tego, co zrozumiałam. Także też bardzo się cieszę, bo bohaterkę kolejnych tomów bardzo, bardzo lubię.
Także nie mogę się doczekać. I co? To by były wszystkie książki. 14. Także co? Dajcie mi znać, ile Wy przeczytaliście książek w tym roku. Ja jestem naprawdę zadowolona z mojego wyniku, bo dla porównania w 2020 przeczytałam chyba 21 książek, a tutaj w 2 miesiące przeczytałam już 14, także wydaje mi się, że na pewno pobiję ten wynik z zeszłego roku. Marzy mi się przeczytanie 52 książek, ale zobaczymy. Na razie jestem jakby wiecie do przodu, więc może się uda. Także co, dajcie znać, ile Wy przeczytaliście. Jeżeli czytaliście którąś z książek, którą Wam pokazałam, możecie napisać mi, co o niej myślicie, jak Wam się podobała. No i co? Do zobaczenia już niedługo, także buziaczki. Pa, pa!